Ardha Matsyendrasana 1. Ardha Matsyendrasana należy do grupy pozycji ze skrętem. Żeby wejść do Ardha Matsyendrasany, trzeba z siadu Dandasany zgiąć jedną nogę, wsunąć stopę pod pośladki, przenieść drugą nogę na zewnątrz. Pokażmy teraz przodem. Czyli stopa nogi dolnej do skrętu w prawą będzie to lewa stopa, więc trzeba podnieść biodra, wsunąć stopę pod biodra, umieścić na ostrej krawędzi stopy, następnie prawą stopę przenieść na zewnątrz lewego kolana, ustawić, przytrzymać za przednią część goleni, unosząc tułów, następnie wyciągnąć lewą rękę i będąc z wydłużonym lewym bokiem pójść w skręt w prawą stronę, zahaczyć ramieniem za zewnętrzne kolano prawe, kierować skrętem w prawą. Wróć do centrum i powtórz, druga strona. Z siadu Dandasany do drugiej strony Ardha Matsyendrasany. Teraz prawą rękę wyciągnij i pójdź w skręt. W Ardha Matsyendrasanie 1 skręcamy się do górnej nogi, używając przeciwnej ręki. Prowadź głęboki wdech, głęboki wydech, głęboki wydech, głęboki wdech. I rozluźnij. Pokażmy pozycję tyłem, <clears throat> tak żeby można było zademonstrować ułożenie rąk. W Ardha Matsyendrasanie 1. Ardha Matsyendrasana pokażemy skręt, tak żeby zademonstrować ułożenie dłoni na plecach w docelowej pozycji finalnej.
Dosyć intensywnie podciągamy bok tułowia, używając oporu, jaki daje noga. Aktywna jest ręka. W końcowej fazie musimy położyć grzbiet ręki na plecach i podać tylną rękę. Chwycić za tylną rękę i skracać, idąc od dłoni do nadgarstka. I wróć. Wyprostuj nogi do siadu Dandasana.